Cześć, witajcie na kanale Zielone Rabaty. Dziś porozmawiamy o jednym z najbardziej uporczywych, a jednocześnie często niezauważanych szkodników naszych ogrodów – miniarkach. Miniarki to małe muchówki, których larwy wgryzają się do wnętrza liści i wyjadają ich tkanki. Efekt? Charakterystyczne, jasne, nieregularne ścieżki na liściach. To właśnie miny. Najczęściej spotkamy je na roślinach ozdobnych, warzywach, jak sałata, buraki, szpinak, ogórki, bakłażany, ale również na kwiatach, na przykład nagietkach czy chryzantemach. Jak rozpoznać miniarki? Zwróć uwagę na jasne, wijące się ścieżki na liściach, zgrubienia lub brunatne plamy. Czasem widać małą larwę wewnątrz liścia, jakby była między warstwami. Jak zwalczyć miniarki? Usuwanie porażonych liści. Najprostsza i najskuteczniejsza metoda. Usuwaj i utylizuj zainfekowane liście. Nie wrzucaj ich na kompost. Pułapki lepowe. Żółte tablice lepowe pomagają wyłapywać dorosłe osobniki. Warto je rozwiesić wokół roślin. Naturalni wrogowie. Zachęcaj do ogrodu owady drapieżne, jak biedronki czy błonkówki pasożytnicze, które atakują larwy miniarki. Preparaty biologiczne i naturalne. Możesz sięgnąć po środki na bazie nim, olejek miodli indyjskiej albo po preparaty biologiczne. Chemia to ostateczność. Środki chemiczne stosuj tylko wtedy, gdy problem jest masowy i zawsze zgodnie z zaleceniami producenta. Zapobieganie to podstawa. Unikaj nadmiernego zagęszczenia roślin. Zmieniaj stanowisko warzyw. Stosuj płodozmian. Regularnie obserwuj liście, szczególnie wiosną i latem. Miniarki potrafią narobić sporo szkód, ale szybka reakcja i profilaktyka to klucz do sukcesu. W ogrodzie liczy się czujność i systematyczność. A jakie wy macie sposoby na miniarki? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału i łapce w górę, jeśli ten film był pomocny. Do zobaczenia na zielonych rabatach.